Witajcie smakosze! Dzisiaj przygotuję szynkę z szynkowara. Nie będzie to jednak tak jak ostatnio szynka mielona, ale będzie ona w kawałkach. Do przygotowania tej szynki będę potrzebowała następujące składniki. Sól peklową, mam tu osiemnaście gramów, łyżkę cukru pudru, sporą łyżeczkę przyprawy do wieprzowiny, w skład której wchodzi czosnek, biała gorczyca, kminek, kolendra, majeranek, papryka słodka, cząber, chili i rozmaryn. Przygotowałam także grubo mielony pieprz, około jednej łyżeczki, oraz dwie łyżki żelatyny, którą dodam później, więc teraz ją odstawię, żeby z rozpędu nie wsypać do mięsa. W pierwszej kolejności do wody, którą przygotowałam, wsypię sól peklową oraz cukier. Rozmieszam to do rozpuszczenia i odstawię na razie na bok. Przyprawy postawię obok roztworu. A teraz pokroję mięso. Mięso będę kroiła na takie dość spore kostki. Tej szynki mam tutaj kilogram czterysta gramów. Teraz to mięso muszę trochę rozbić tłuczkiem. Nie będę tego mięsa mocno rozbijać, tak po prostu, żeby troszeczkę je zmacerować. Tak będzie szybciej. I tak rozbiję całe mięso. I gotowe. Teraz będę mięso wyrabiać. Sól z cukrem się dobrze rozpuściły. Wlewam tą wodę do mięsa. Wsypuję także pieprz i przyprawy. Teraz to mięso będę wyrabiać tak długo, aż woda całkowicie wniknie w mięso.
Dzięki temu szynka będzie bardziej soczysta i mam nadzieję bardziej smaczna. Woda z solą peklową i z cukrem całkowicie wniknęła w mięso. Już jej w ogóle nie widać. Mięso stało się kleiste, więc teraz to mięso przykryję pokrywką i zostawię w lodówce na dwadzieścia cztery godziny. Mięso stało w lodówce dwadzieścia cztery godziny. Teraz je trochę wyrobię. Mm, jak fajnie pachnie. Kolor też, jak widać, jest bardzo ładny. Dodam teraz żelatynę. Można to pominąć, ale my lubimy galaretkę. A poza tym, jak są całe kawałki mięsa, takie dość duże, to żelatyna spowoduje, że będzie ta szynka bardziej zwarta. Przy krojeniu nie powinna się wówczas rozpadać. Żelatynę najlepiej wsypywać partiami, bo wówczas jest gwarancja, że wszędzie dojdzie, a nie, że w jednym miejscu będzie dużo, a w innym wcale. I teraz tak wyrobione mięso będę nakładać do woreczka szynkowaru. Wbijam w ten sposób, żeby między mięsem nie było wolnych przestrzeni. Część mięsa jednak wyjęłam, bo było troszeczkę za dużo, a to to włożę do słoika. Zrobię tak zwaną słoikówkę. O, teraz jest akurat. O, udało się. Ale do tego trzeba mieć nieźle dużo siły. I tak przygotowaną szynkę włożę teraz do lodówki na kolejne dwadzieścia cztery godziny, a potem będę ją parzyć. Do garnka z gotującą się wodą wkładam teraz szynkowar. Oczywiście temperatura tej wody zaraz spadnie, bo szynkowar jest zimny, bo wyjęty dopiero co z lodówki. Dolewam wrzącej wody. Poziom wody musi być wyższy niż poziom mięsa w szynkowarze. Zmniejszę grzanie, bo woda nie ma się gotować, tylko ma się to parzyć, więc woda powinna mieć temperaturę około osiemdziesiąt pięć stopni.
Będzie się to tak parzyć przez około dwie godziny. Mam tutaj termometr, którym sprawdzę, czy szynka już jest gotowa. Wsunę go po prostu w tą dziurkę. Jeżeli ten termometr będzie pokazywał, że temperatura mięsa ma siedemdziesiąt stopni, to znaczy, że nasza szynka jest gotowa. A woda w tej chwili ma około dziewięćdziesiąt, ale ona się troszeczkę obniży, dlatego że mięso w szynkowarze jest zimne. Nastawiam grzanie na minimum i zostawiam tak, tak jak wcześniej powiedziałam, na około dwie godziny. Jeżeli wody by ubywało, to trzeba ją w trakcie parzenia, e, uzupełniać. Minęło około półtorej godziny. Sprawdzam więc, jaką temperaturę ma nasza szynka. O, jest jakieś siedemdziesiąt pięć stopni, więc już teraz wyłączam grzanie i zostawię tak szynkę w tej wodzie, aby wystygła. Woda w garnku już całkowicie wystygła. Teraz wyjmuję szynkowar i wylewam wodę. No, teraz już chyba cała woda wyleciała, więc wstawiam teraz szynkowar do lodówki, żeby całkowicie nasza szynka zakrzepła. Minęło kilka godzin, wyjęłam szynkę z lodówki, otwieram. O, chyba woreczek mi pękł. No, no ale to nic. Mam nadzieję, że uda mi się ją wyciągnąć. Można przecież mięso także robić bez woreczka. O, nawet dosyć łatwo wyszła. Wygląda ładnie. Mam nadzieję, że także tak pięknie smakuje. Przekrój jest wspaniały. Mmm, niezła. Powiedziałabym nawet super. Bardzo dobrze przeszła przyprawami. Dość soczysta. Polecam wszystkim smakoszom. Nie ma to jak zrobiona w domu dobra wędlinka. Zaraz zabieramy się do jedzenia. Wszystkim smakoszom życzę smacznego.